Dziękuję organizatorom za zaproszenie i za podanie tytułu mojego wykładu, do którego się musiałem dopasować. Więc o czym będziemy mówić? Będziemy mówić o genomie człowieka. Jestem z zakładu genomiki, więc nie ma się co dziwić. Co to jest genom człowieka? Genom człowieka to są trzy miliardy ponad nukleotydów. Każdy nukleotyd ma dwa bity informacji, niesie. Wobec tego genom człowieka to jest jeden gigabajt informacji. Ci, którzy są jako tako obeznani z komputerami, wiedzą, że teraz byle pendrive ma kilka gigabajtów. Więc tej informacji zawartej w genomie właściwie to tak niewiele jest. Kiedyś fizycy policzyli, że żeby w komórce bakteryjnej Escherichia coli mamy na przykład jeden megabajt informacji, a więc tysiąc razy mniej. Ale żeby zrobić komórkę bakteryjną, gdybyśmy ją chcieli ułożyć z atomów, to musielibyśmy mieć milion razy więcej informacji. Więc proszę sobie wyobrazić, jeżeli mówimy o człowieku, to ilość informacji, którą byśmy musieli mieć, żeby zrobić człowieka, nikt tego nie próbował szacować, ale to jest wiele, wiele rzędów więcej niż mamy w genomie, w naszym genomie. Natomiast jaki to jest genom, chciałbym Państwu uzmysłowić. Te trzy miliardy nukleotydów, gdybyśmy zapisali literkami w książce, to mielibyśmy tysiąc tomów, tysiąc stronic, tysiąc stronicowych. Na każdej stronie trzy tysiące znaków. I to jest wydanie, które wnosi matka i ojciec do zygoty. I teraz możemy popatrzeć się, a jaka jest różnica między tymi dwoma wydaniami. Pomijając takie istotne różnice, to te wszystkie, które są bardzo do siebie podobne, identyczne, to takich różnic jest dziesięć milionów. W dziesięciu milionach pozycji można się spodziewać różnic. To znaczy te nasze dwa wydania różnią się dziesięcioma milionami literówek, nazwijmy to. Znakomita większość tych literówek to są zmiany neutralne. To znaczy one nie mają większego wpływu na nasz fenotyp, na to, w jaki sposób funkcjonujemy. Ale gdybyśmy chcieli popatrzeć na to, jaka jest różnica taka większa w informacji przenoszonej przez komórkę jajową i plemnik, to musimy przede wszystkim powiedzieć o dwóch rzeczach.
Pierwsza to jest genom mitochondrialny. Mitochondria to są organelle komórkowe, które właściwie są mikroorganizmami, które kiedyś, ileś milionów lat temu w czasie ewolucji zostały wbudowane w komórki. I to jest yy, źródło energii. One dostarczają energii komórkom. Mitochondria przechodzą do zygoty tylko i wyłącznie z komórki jajowej. Czyli tylko matka przenosi informację mitochondrialną do przyszłego swojego potomka, niezależnie od tego, czy to będzie syn, czy to będzie córka. I tutaj już jest pierwszy pomysł na to, w jaki sposób leczyć choroby mitochondrialne. Leczyć w cudzysłowie. Możemy zrobić zygotę yy, dla pary, w której matka cierpi na chorobę mitochondrialną, a więc przeniesie tę chorobę na dzieci. Więc robimy zygotę dla takiej pary, wiadomo, mitochondria są uszkodzone. Robimy zygotę inną, na przykład kupujemy komórkę jajową, zapładniamy tym samym plemnikiem i teraz wymieniamy jądra zygoty. Wyciągamy to uszkodzone, przepraszam, wyciągamy z tej dobrej zygoty jądro i na jej miejsce wkładamy jądro z tej z uszkodzonymi mitochondriami. Więc mitochondria uszkodzone zostają, nasza zygota jest już, ma dobre jądro. Nie wiem, czy to można nazwać terapią, dlatego że dziecko co prawda będzie mieć informację genetyczną jądrową swoich rodziców genetycznych, natomiast całość jest skądinąd. Jak Państwu przed chwileczką powiedziałem, ta informacja genetyczna, jądrowa, to jest jednak znakom, bardzo mała frakcja informacji, która tak naprawdę przenoszona jest do dzieci. Drugi problem to jest chromosom X i Y. Jeżeli do zygoty dostanie się chromosom Y, no to z zygoty rozwinie się mężczyzna, ale ma tylko jedną kopię chromosomu X. Wobec tego, jeżeli jakikolwiek będzie defekt na chromosom X, to go będzie widać, jakby był dominujący. I yy, to jest zasadnicza różnica. Płeć męska jest płcią biologicznie słabszą. Yy, jak to powtarzam czasem młodym studentom, dlatego mężczyzn, o mężczyzn trzeba dbać. I teraz mamy presję mutacyjną w genomie matki i ojca. Presja mutacyjna to jest praktycznie rzecz biorąc Coś, co jest nie, no musi być związane z kopiowaniem informacji genetycznej. To jest druga zasada termodynamiki. To po prostu musi być, bez tego się nie da. Wobec tego zdarzają się mutacje. Mutacje to są zamiany, najczęściej zamiany nukleotydów jeden na jakiś inny nukleotyd. I nasz system, który replikuje D N A, jest bardzo dobry, bardzo wierny. Także tego typu błędy zdarzają się raz na dziesięć miliardów nukleotydów. To jest bardzo niewiele, czyli może być cała replikacja i ani jeden błąd. Proszę sobie wyobrazić, napisać te tysiąc tomów, tysiąc stronicowych na maszynie i nie zrobić literówki. Więc układ potrafi to zrobić tak, że nie zrobi literówki. Ale od zygoty do komórki jajowej następnej u kobiety w linii komórek rozrodczych mamy dwadzieścia trzy podziały. A więc dochodzi, może dojść do, do błędów i dochodzi do błędów. I teraz te błędy mogą być istotne. Ale u kobiety to jest dwadzieścia trzy podziały, a u mężczyzny, który produkuje plemników w jednym ejakulacie, jak dobrze to robi, to ma setki milionów, tych podziałów jest kilkadziesiąt razy więcej. Więc jeżeli kobieta wprowadza błędy jakieś, to mężczyzna powinien ich wprowadzać kilkadziesiąt razy więcej. Czyli to mężczyźni powinni być odpowiedzialni, ich się powinno obciążyć za nowe mutacje, które się pojawiają w kolejnych generacjach. I tak nie jest. To znaczy wygląda na to, że trochę więcej tych mutacji mężczyźni wprowadzają, ale nie kilkadziesiąt razy więcej. Więc co się dzieje? O tym za chwilę Państwu powiem, co prawdopodobnie się dzieje. Chciałbym teraz wspomnieć o tak zwanym dylemacie Haldane'a. Haldane był takim biologiem, który no, w połowie ubiegłego wieku miał bardzo dużo kontrowersyjnych pomysłów. Między innymi zastanawiał się nad takim problemem. Jeżeli popatrzymy na różnice pomiędzy organizmami bardzo spokrewnionymi, na przykład człowieka szympansa, ale możemy popatrzeć na, również na to, to, co dostaliśmy od mamy i od ojca, dziesięć milionów nukleotydów różnicy, no i neutralne. No to wszystkie mutacje są neutralne? No nie. To gdzie są te nieneutralne?
Zostały zabrane do grobu. Zostały wyeliminowane przez selekcję. Ile ich było? No i tutaj można policzyć. Bardzo dużo. Tak dużo, że gdybyśmy chcieli policzyć, ile osobników trzeba było wyeliminować, żeby nie było tych mutacji w naszej puli genetycznej, to by się okazało, że w zasadzie nie powinniśmy się rozmnażać, bo wszystko powinno być wyeliminowane. Tak jeden na tysiąc mógłby przeżyć. No gdyby kobieta na, mogła urodzić cotysięczną zygotę, no to chyba by nas nie było tutaj. No więc zostało to oczywiście nazwane dylematem czy paradoksem, dlatego że to jest niemożliwe, żeby w tym była racja, bo ewolucja jest, my żyjemy, wobec tego coś musi się dziać, o czym po prostu nie wiemy. I właściwie to o tym chciałem powiedzieć, co się musi dziać. Musi się dziać jakaś selekcja bardzo tanim kosztem. Jak tani ten koszt powinien być i kiedy w takim razie selekcjonować, żeby on był jak najtańszy. No więc najlepiej by było, gdybyśmy w ogóle nie podejmowali prób takich, w których mogłyby się urodzić dzieci, nazwijmy, nieudane. Takie, które nie mają szansy przeżycia do życia do wieku reprodukcyjnego. Z punktu widzenia ewolucyjnego, bardzo proszę o wybaczenie używania terminów takich czysto biologicznych, niezwiązanych z reprodukcją człowieka. Więc gdyby prób nieudanych w ogóle nie było, to problem dylematu Haldane'a by się nam zmniejszył. Więc co zrobić, żeby ich było jak najmniej? Była już rozmowa na temat układu immunologicznego. I pierwszą barierą jest układ immunologiczny. Tylko układ immunologiczny, który, jak pani doktor nam powiedziała, że mama się uczy dziecka, jeszcze zanim to dziecko zostanie poczęte, mama się uczy jakby dziecka, zanim wybierze partnera dla tego dziecka, ojca. To znaczy jest, mamy do czynienia z wyborem ojca na podstawie prawdopodobnie antygenów zgodności tkankowej, a podejrzewam, że bardziej prawdopodobne jest, że genów związanych z recep- produkcją receptorów węchowych. Dlatego, że z kompleksem M H C bardzo blisko sprzężony jest kompleks genów receptorów węchowych. Praktycznie nie dochodzi do rekombinacji między nimi, a więc te dwa zespoły są z sobą sprzężone. A za co są odpowiedzialne receptory węchowe? No za to, żebyśmy mogli rozpoznawać po zapachu między innymi kobieta przyszłego ojca swojego dziecka.
Więc na tym etapie zaczyna się pierwsza preselekcja. Przyznacie Państwo, że bardzo tanim kosztem. Natomiast jest, to jest wybór partnera. Natomiast drugi problem to jest, czy komórka jajowa potrafi wybrać plemnik. No zastanówmy się, po co na jedną komórkę jajową kilkaset milionów plemników? To jest nieprawdopodobna rozrzutność. Królowa matka u pszczół, jak raz zostanie zapłodniona, to jej to wystarcza na sześć lat. I używa po jednym plemniku. Ale te plemniki są idealne, bo truten jest idealny. Natomiast mężczyźni idealni nie są, jak wiemy. I teraz, czy potrafi wybrać? Ja wspomniałem już o tym, że y, mamy tak zwane receptory y, węchowe i geny receptorów węchowych. U ssaków jest to największa rodzina genów. My ich mamy około tysiąca. Tysiąca genów odpowiedzialnych za produkcję receptorów węchowych. Te, które są sprzężone z M H C i które mogą być odpowiedzialne za wybór ojca, to jest jedna tylko grupa, ale okazuje się, że te tysiąc genów znajdują się w grupach i te grupy są na każdym z chromosomów autosomów, poza płciowymi. Płciowych nie ma co wybierać. To jest albo Y, albo X i nie ma wyboru. Natomiast każdy inny mógłby być wybrany i dobrany jako komplementarny do właściwego chromosomu, który znajduje się w komórce jajowej. Gdyby komórka jajowa miała zdolność wybierania tak plemników, to tych plemników na jedną komórkę powinno być co najmniej dziesięć milionów, a jest kilkaset milionów. Czy komórka jajowa ma z czego wybierać? Teraz chciałem jeszcze powiedzieć o, o, kilka, o, o kilku rzeczach. Ile ma czasu? Bo to, to jest, jest bardzo ważne, żeby skończyć w odpowiednim momencie, bo jest coffee break. Więc mamy naturalne bloki reprodukcyjne. Tak jak powiedziałem, że mamy kilka tych barier takich czy sposobów poszukiwania odpowiedniego partnera, odpowiedniej gamety, ale mówimy, że mężczyzna ma obniżoną płodność, jeżeli w jednym ejakulacie jest tak dziesięć milionów plemników, tak? Więc dziesięć milionów plemników to jest niby bardzo dużo, ale jak Państwu pokazałem, to to jest właściwie takie minimum, z czego komórka powinna wybierać, jajowa, żeby miała z czego wybrać. Jeżeli dziesięć milionów to już jest mało, to jest pytanie tylko, dlaczego jest tak mało? Jednym z powodów są wady genetyczne, tak zwane aberracje chromosomowe.
Bardzo często się zdarza, to jest naprawdę często, bo to jest rzędu procentów w, w populacji, że dochodzi do odwrócenia fragmentu chromosomu, nawet czasem niedużego. Jeżeli to odwrócenie jest spowodowane w ten sposób się stanie, że nie uszkodzi żadnego genu, że geny będą dalej pod tą samą kontrolą, mniej więcej w tym samym rejonie, to nie widać tego fenotypowo. Taka osoba jest zupełnie zdrowa, normalna. Ale w czasie produkcji gamet pier- na pierwszym etapie jest ustawianie się chromosomów homologicznych koło siebie, blisko. Czyli jak gdyby takie sprawdzenie, czy te chromosomy homologiczne są rzeczywiście do siebie podobne. I teraz proszę zobaczyć, jeżeli w jednym mamy odwrócony fragment, a w drugim ten prawidłowy, normalny, to one do siebie nie pasują w tym momencie, tworzy się bąbel. I ten bąbel jest rozpoznawany jako o, o, coś jest tutaj niedobrze. Gdyby doszło do rekombinacji, to taka aberracja chromosomowa w tym genomie wyjściowym, która była zrównoważona, jak mówimy, to po rekombinacji mogłoby dojść do tego, że ona będzie niezrównoważona i gamety, które powstaną, będą miały albo nadmiar informacji, albo niedobór informacji. Taka gameta, praktycznie rzecz biorąc, ze stuprocentową pewnością doprowadzi do utworzenia zygoty genetycznie nieprawidłowej. I doprowadziłoby to z dużym prawdopodobieństwem albo do aborcji, do poronienia, albo do urodzenia dziecka gene-, z genetyczną wadą. W związku z tym mejoza jest blokowana. Nie ma produkcji gamet. Czasem się zdarzy, że ten blok tam jest ominięty i zależnie od tego, jak duży on jest, to tych plemników albo trochę jest, albo ich w ogóle nie ma. Co wtedy trzeba zrobić? Poradzić ludziom in vitro. Czyli omijamy ten blok, znajdujemy zawsze jakieś tam aberrantne jądro haploidalne, zapładniamy komórkę jajową i czekamy, co się stanie. No nie będę dalej mówił o tym, co może się stać. W każdym razie natura doprowadziła do tego, że w takich przypadkach mamy blok produkcji gamet. Jest zablokowana gametogeneza, natomiast w znakomitej części tak zwanego leczenia bezpłodności mamy przełamanie tego bloku.
Kolejna rzecz, mężczyzna, jeżeli ma się urodzić syn, no to przekazuje tej, to znaczy to, to nie w tej kolejności, że ma się urodzić, ale jeżeli przekaże chromosom Y, to z tej zygoty urodzi mu się syn. I teraz bezpłodność mężczyzn może być związana z defektem w chromosomie Y, co się zdarza dość często. To są mikrodelecje. To powoduje, że plemników jest bardzo mało albo nie ma ich w ogóle, natomiast znowu można przez biopsję jąder znaleźć plemniki i można doprowadzić do zapłodnienia, tym razem najczęściej poprzez wstrzyknięcie bezpośrednio plemnika do komórki jajowej. Nie ma cudów. Jeżeli był defekt w chromosomie Y i to plemnik z chromosomem Y zostaje przeniesiony do komórki jajowej, to syn, który się urodzi, musi być bezpłodny. Tak samo jak ojciec. Gorzej, jeżeli ta bezpłodność była spowodowana innym defektem, poza chromosomem Y, wtedy wada może być o wiele bardziej istotna, wada rozwojowa. Bezpłodność mężczyzn może być związana również z innymi defektami, defektami genetycznymi albo defektami nawet związanymi z infekcją, ale infekcje zostawmy, natomiast defekty genetyczne. Jeżeli mężczyzna cierpi na łagodną postać mukowiscydozy, łagodną dlatego, że przeżył i żyje w wieku reprodukcyjnym, tego typu postaci mukowiscydozy są znane, na przykład Chopin prawdopodobnie cierpiał na tego typu mukowiscydozę. Bardzo często w, w tych postaciach dochodzi do zablokowania rozwoju nasieniowodów. Ale mężczyzna nie jest sterylny, on produkuje plemniki normalnie, tylko że się nie mogą wydostać. Wobec tego przez biopsję można bardzo łatwo znaleźć te plemniki, doprowadzić do zapłodnienia i, i co to znaczy? Ze stuprocentową pewnością przenosimy defekt w genie C F T R odpowiedzialnym za mukowiscydozę. Selekcja postzygotyczna to jest selekcja związana z eliminowaniem ewentualnie zygoty czy wczesnego embrionu na skutek pewnych defektów genetycznych, które mogą się ujawniać, albo pewnych nieprawidłowości, o których by natura by to mogła określić jako pewną nieprawidłowość jedynie. To może być związane z tym, co zostało stwierdzone na myszach na przykład, że jeżeli się krzyżuje dwie linie myszy różniące się genami M H C, znowu odpowiedzialnymi za układ immunologiczny, to preferencyjnie rodzą się myszy o układzie heterozygotycznym. Czyli jak policzymy, ile powinno się rodzić takich, takich, takich genotypów, to się nam to nie zgadza. Czyli część embrionów jest eliminowanych prawdopodobnie, chyba że to należy przerzucić znowu i powiedzieć, że to jest prezygotyczna selekcja, ale prawdopodobnie pozygotyczna i może dochodzić do poronień płodów, które mają homozygotyczny układ M H C. Coraz mniej czasu mam piętnowanie rodzicielskie, antagonizm płciowy. Więc my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jeżeli tatuś daje informację genetyczną, mama informację genetyczną, to one są prawie jednakowe i gdyby były jednakowe geny, no to musi być ulegać jednakowej ekspresji. I tak nie jest. Mianowicie mamy jak gdyby nałożony taki, taki szablon na informację genetyczną od matki i od ojca. I te szablony są różne, powodują, że aktywność genów pochodzących od matki i pochodzących od ojca są różne. I te różnice utrzymują się w naszym genomie, w naszych komórkach somatycznych przez całe życie. Czyli chromosomy pamiętają, skąd są. Czy on się tu wziął od mamy, czy od taty. I albo jest aktywny, albo nie jest aktywny. Dochodzi do, te, te różnice są już widoczne w czasie rozwoju płodowego i jeżeli dojdzie do zaburzenia w tych różnicach, w, tych, w tym szablonie, to może dojść do bardzo poważnych zaburzeń w rozwoju płodowym i mogą się nam rodzić dzieci z różnego rodzaju defektami czy syndromami, jak syndrom Beckwith-Wiedemanna. I znowu te zaburzenia zdarzają się w hodowli komórkowej in vitro. Jeżeli robimy hodowlę komórek macierzystych, na przykład in vitro, to cały problem polega, no nie cały, ale część polega na tym, że zmienia się nam ten szablon i nie wiemy, jak to kontrolować. To samo się dzieje przy zapłodnieniu in vitro i dlatego po zapłodnieniu in vitro mamy do dziesięć razy więcej, częściej yy, yy, spotykamy się z, z zaburzeniami związanymi z imprintingiem, z piętnowaniem rodzicielskim. To ja mam jeszcze coś? Już nie mam czasu.
To jeszcze jedna rzecz, że różnica w ekspresji genów w zależności od środowiska. Tutaj na ten temat też bardzo niewiele w tej chwili wiemy, albo bardzo dużo, ale wiemy ciągle, że jeszcze więcej nie wiemy. I znowu wracając do zapłodnienia tylko. Jeżeli zrobimy to na myszkach, bo to było robione na myszkach, że myszkę zapłodnimy w sposób naturalny albo in vitro. I po zapłodnieniu naturalnym natychmiast wypłukujemy zygotę, podhodowujemy zarodki do kilku podziałów i sprawdzamy, jak aktywne są geny. Czyli różnica polega tylko na momencie zapłodnienia. Gdzie, w jakich warunkach doszło do zapłodnienia. Sprawdzamy aktywność genów. Różnią się tak półtora tysiąca. Półtora tysiąca genów tu i tu to są geny o różnych aktywnościach. Co najlepsze i najdziwniejsze dla, dla biologa, to że po pewnym czasie dochodzi do kompensacji i tutaj, i tutaj mogą się nam te myszki urodzić. Nie bardzo wiemy, dlaczego się rodzą, nie wiemy, dlaczego te różnice są, ale organizm sobie z tym potrafi poradzić. Chyba że sobie nie poradzi. Dziękuję Państwu bardzo.